Witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczęły się ferie. Wiem, że spędzacie go, że spędzacie je na swój sposób. Macie nawet pewnie jakieś plany, ale ja chciałabym bardzo zachęcić Was, żeby podczas tych ferii spędzić również w miarę pożytecznie czas. Dlatego też dzisiaj chciałam Was zaprosić do pierwszych kroków w szydełkowaniu. Przygotowałam sobie y, materiał, który będzie nam potrzebny do dzisiejszej pracy. Na pewno muszą to być y, nici. Bez względu na to, czy będą to nici, włóczka, y, będzie to gruba włóczka, cienka włóczka. Y, musimy mieć jeszcze oprócz tego szydełko. I teraz tak, musimy się y, zastanowić, jaką włóczkę będziemy używać do naszej pracy. Jeśli to jest włóczka taka cieniutka jak ta niebieska, to wiadomo, że musimy wybrać do tego szydełko w miarę cienkie. Ale żebyście wy mnie dobrze widzieli, mogli obserwować to, co ja robię, ja wybrałam sobie włóczkę dosyć grubą i do tego dosyć grube szydełko. Myślę, że wtedy to, co ja będę pokazywać, będzie bardziej widoczne i zrozumiałe jednocześnie. Posłuchajcie, mam taką włóczkę, którą nawijam sobie na paluszek. Kciukiem i środkowym robię taką malutką pętelkę, wkładam tu szydełko i będziemy się uczyć robić po prostu łańcuszek. Zobaczcie, jeszcze raz to wrócę. Mamy pętelkę, wkładam szydełko, nawijam nitkę z paluszka i przeciągam przez to uszko. I powtarzam to jeszcze raz i jeszcze raz. I byłoby fajnie, gdyby paluszki były zawsze blisko tej naszej pracy, czyli tą nitkę sobie pociągam i chwytam paluszkami znowu bardzo blisko szydełka. I robimy sobie cały czas łańcuszek. Przeciągamy. Ważne jest, żeby ten łańcuszek był w miarę luźny. Zobaczcie, u mnie te dziurki chyba są nawet widoczne. A dlaczego one są takie ważne? Dlatego, że jak będziemy wracać z naszą pracą już po tym łańcuszku, będzie nam łatwo wkłuwać szydełko w te oczka. I jeszcze kawałeczek sobie zrobimy.
Nie jest to specjalnie trudne, mam nadzieję, że będzie Wam wychodziło bardzo dobrze. Powiedzmy sobie, że zrobiłam tyle oczek. No co możemy z tego zrobić? Powiedzmy sobie, że będziemy próbować robić przepaskę na uszy, żeby nam nie wiało, jak wyjdziemy po południu na spacer. Posłuchajcie, ilość tych oczek łańcuszka będzie mówiła nam o tym, jaka jest szerokość naszej pracy. Jeśli będziemy chcieli zrobić szalik, to wiadomo, że tych oczek będzie bardzo dużo. Ale przepaska na uszy to w zupełności wystarczy. I teraz uwaga, chwytamy sobie naszą pracę tu i będziemy robić ścieg podstawowy, ale do tego mnie są potrzebne już okulary. I posłuchajcie. Odwracamy tak, żeby nasze były widoczne. Widzicie, każde oczko łańcuszka to jest taka niteczka. Wracamy. Wkłuwam w dziurkę, przeciągam szydełko i mam w tej chwili dwa oczka na szydełku. Nawijam nitkę, a tu paluszkami sobie przytrzymuję i przeciągam przez oba oczka szydełko. I znowu szukam następnej dziurki w łańcuszku i przeciągam. Nawijam i przeciągam przez dwa. Ważne jest, żeby ta nasza praca była w miarę luźniutka, czyli żeby te oczka nie były takie bardzo ciasne, tylko takie luźniutkie, żeby nam cała włóczka, która przechodzi przez uszka, była y, luźna. Wtedy nam będzie fajnie praca szła, będzie po prostu włóczka się ślizgała po naszym szydełku. Ważne jest, żeby tego łańcuszka też nie przekręcić tutaj wracając, ale to dotyczy tylko pierwszego rzędu, widzicie? Ono się skręca tutaj, ale musimy pilnować, żeby ono było w miarę równiutko. I w każde oczko łańcuszka wkłuwamy szydełko. I pamiętajcie, przeciągamy i nawijamy i przez dwa oczka. I jeszcze raz. I zaraz nam będzie pierwszy rząd już pięknie wyglądał. Ja też się troszeczkę denerwuję, ponieważ pierwszy raz zdarza mi się prowadzić to w ten sposób, żeby ktoś mógł coś z tego zrozumieć.
Patrzcie. I to będzie ostatnie chyba oczko. I teraz ważne jest, że na końcu każdego rzędu jedno oczko łańcuszka musimy zrobić dodatkowo. Odwracamy naszą pracę w drugą stronę. Zobaczcie, mamy pierwszy rząd już za sobą. Wygląda to bardzo ładnie. Odwracamy naszą pracę w ten sposób. O. I teraz tak. Pierwszą dziurkę omijamy, ponieważ to oczko łańcuszka, które zrobiliśmy, wypełni nam tę lukę. I wbijamy w drugie oczko łańcuszka i powtarzamy cały czas tę pracę. Widzicie, już się tworzą tutaj chętne dziurki do przeciągania. One są doskonale widoczne. Tu nie można się pomylić, żeby wkłuć w inną dziurkę. Po prostu one same się tu tak jakby wykształcały. I pamiętajcie, że to oczko łańcuszka zawsze powinno być troszeczkę luźniejsze. Wtedy nasza praca będzie cała bardzo luźna. Mięciutka po prostu będzie. O, i zrobimy sobie kawałeczek. Jak będziemy kończyć rząd, pamiętajcie, że robimy jedno oczko łańcuszka. Wam pewnie nie będzie to jeszcze tak wychodziło. Sama się denerwuję teraz przed kamerą. Ale jak usiądziecie i parę razy spróbujecie, to zobaczycie, że to jest bardzo fajna zabawa. No i teraz muszę wybadać. Jest. Skończyłam ostatnie i pamiętajcie, jest jedno oczko łańcuszka. Odwracam moją pracę. Już mam dwa rzędy, widzicie? Splot jest bardzo ładny. I znowu pierwszą dziurkę omijam i wkładam w drugą. Wtedy mam pewność, że nasza praca będzie miała równe boki. A bo przecież nam na tym chyba zależy, żeby to było równiutko. Jak dojdziecie do takiej, do takiej wprawy, to powiem Wam, że nie będziecie mogli się od szydełka oderwać. Są jeszcze bardzo fajne inne sploty, ale one są już troszeczkę trudniejsze. W zasadzie one tylko wydają się trudniejsze, ale można się wspaniale nimi bawić. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieć okazję, żeby, żeby się pouczyć twarzą w twarz, bo wtedy można z każdym obcując bezpośrednio Mhm, coś, tu coś mi nie wyszło. Wyszło, tylko że za ciasno to włożyłam. I zobaczcie, zrobiłam trzy rzędy i znowu jedno oczko łańcuszka. I po trzech rzędach moja praca wygląda tak. Ale żeby Wam cały czas monotonnie nie pokazywać tego samego, ja zupełnie tak przez chwilkę zrobiłam taki kawałeczek, cały czas stosując ten sam splot. Zobaczcie. I ciągnąc to dalej, ciągnąc, robimy sobie mm, taką długość naszej pracy, jak jest nam potrzebna. Czyli po prostu mierzymy obwód głowy, jeśli to jest przepaska na uszy. I teraz patrzcie, jak prosto będzie zakończyć pracę. Nie trzeba się męczyć tak jak na drutach, bo na drutach będzie trochę trudniej. Po prostu ucinamy i wyciągamy nasze oczko. I praca jest zakończona. Jeśli ona będzie bardzo długa, to wystarczy później tylko ją ładnie zszyć i już mamy przepaskę na uszy. No pewnie w Waszym przypadku to takie mm, dwa przedpołudnia i będzie przepaska gotowa. Spróbujcie zrobić niespodziankę y, mamie bądź rodzeństwu. Myślę, że bardzo, mm, bardzo pożytecznie można w ten sposób spędzić y, dni podczas ferii. Życzę Wam y, wspaniałej zabawy, dużo cierpliwości, a gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to piszcie do nas na kolejnym naszym spotkaniu. Chętnie podpowiem, odpowiem na wszystkie Wasze wątpliwości. Życzę Wam miłego szydełkowania.